Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jaszq, a to jest mój poradnik Nabijanie umiejętności dostosowany do najnowszej i prawdopodobnie ostatniej wersji Skyrim, czyli jeden kropka dziewięć. Przed levelowaniem każdego z drzewek warto zaopatrzyć się u kupca w niezbędne zaklęte ubranie bądź pancerze z bonusami dla interesującej nas umiejętności. Przykładowo, jeżeli chcemy ekspić magię zniszczenia, to kupujemy sobie bądź zaklinamy sobie jak najwięcej części pancerza ze zmniejszonym kosztem magii zniszczenia. Jeżeli ekspimy blok, jak najwięcej rzeczy z premią do bloku i tak analogicznie ze wszystkimi drzewkami. Nie jest to konieczne, ale warto o tym wiedzieć. Pierwszy sposób, jaki będę chciał Wam zaprezentować, to tak zwany złodziejaszku. Otóż podchodzimy sobie do interesującego nas trenera umiejętności. W naszym przypadku jest to Drevis Neloren, który uczy magii iluzji. No i prosimy go o podszkolenie nas trochę. Szkolimy się i schodzimy naszemu nauczycielowi z oczu. Przechodzimy w stan skradania. To nie jest ważne, żeby on leżał akurat, ma nas nie widzieć. Dobra, nie widzi nas i w tym momencie zapisujemy grę. Nowy zapis weźmy i staramy się odzyskać utopione złoto poprzez kradzież. Jeżeli nam się nie udało, to wczytujemy sobie grę i próbujemy jeszcze raz. No, jeżeli się udało, to jesteśmy jeden level y, danej umiejętności do przodu, plus jeszcze dodatkowo leveluje nam się kradzież. O, tak jak teraz, nie? Ten sposób jest bardzo dobry, ponieważ można nim nabić dosłownie każdą umiejętność do dziewięćdziesięciu. A gdzie znajdziecie wszystkich nauczycieli, tego dowiecie się z linku, który zamieszczę w opisie tego filmiku. Drugi sposób to mroczny sposób. Znajdujemy się w tym momencie w sanktuarium Mrocznego Bractwa w Gwieździe Zarannej. Niestety, żeby się tutaj w ogóle dostać, to musimy cały ten wątek Mrocznego Bractwa wykonać, ale ta sala tortur jest kosmiczna, ponieważ nasze ofiary są przypięte, jak widzicie, nie mogą uciec. Taką, z taką sytuacją możemy się też spotkać czasami na dungeonach, że y, nasz przyjaciel, jakiś kompan nas nie będzie atakował, ale tutaj moim zdaniem jest to dużo bardziej efektywne, więc przejdźmy do rzeczy. Y, na pewno podstawową sprawą jest czar uzdrawiający dotyk, który ja wezmę sobie w lewą rękę i dajmy na to czar płomienie. To nie ma znaczenia, czy płomienie, czy błyskawica. Najlepiej polecam czary o działaniu ciągłym, czyli nie żadne kule. I w tym momencie Atakujemy i leczymy jednocześnie naszą ofiarę. Skilluje nam się jednocześnie przywracanie i zniszczenie. Warto zaopatrzyć się tutaj w jakieś mm, części zbroi, które zmniejszają nam koszt zaklęć, ale to nie jest wszystko, bo na przykład dajmy na to, że znudziło nam się skillowanie magii zniszczenia. No to zaopatrzmy się w żelazny miecz. Leczymy naszą postać i nawalamy ją mieczem. Na upartego można tutaj skillować również broń dwuręczną i łuki. Nasza, nasze ofiary nam nie uciekną. Także to był drugi sposób. Trzecie podejście i sposób na giganta. Żeby go prawidłowo wykonać, potrzebne nam będzie zaklinanie na sto. Przejdźmy do zaklinania. Yy, oraz alchemia, którą mieliśmy na początku. Jak to zrobić? Już tłumaczę. Potrzebujemy czterech elementów pancerza z premią do bloku, ponieważ tylko cztery zaoferują nam taką możliwość. Są to pierścienie, naszyjniki, rękawice oraz tarcze. Dodatkowo, jeżeli mamy alchemię na jakimś rozsądnym poziomie, to możemy się wspomóc miksturką z premią do zaklinania. Nie jest to konieczne, ale ja to polecam. I idziemy do naszego giganta. I blokujemy. Akurat teraz nam nie załapało akurat. Nie trafił, ale widzicie. Jeden hit mamy podniesione do osiemnastu, a za drugim już do dwudziestu. I czekamy na jeszcze jeden i proszę bardzo dwadzieścia dwa. Tym sposobem można sobie wyekspić blokowanie nawet na poziomie legendarnym, jeżeli zaopatrzymy się w zbroję deadryczną albo smoczą ciężką i wszystko zaklniemy sobie premią do bloku, premią do ciężkiego pancerza i tam jakąś premią do witalności, może co już uważacie za słuszne. Kolejny sposób, alchemik. Po pierwsze, kiedy odkrywamy efekty składników, zawsze łączymy je po trzy, a nie po dwa.
Sprzedaję leki na schorzenia
Jeżeli pamiętacie moje pierwsze materiały ze Skyrima, to mówiłem tam, że jest to nieefektywne.
Wejdź do mnie, jeśli będziesz potrzebował.
Otóż teraz w tym najnowszym patchu odkrywanie nowych receptur działa tak samo bez względu na ilość składników. Spróbujmy sobie odkryć jakąś miksturkę złożoną z trzech jaj. Jak widzimy, nie udało się. Ale najedźmy, zaznaczmy sobie jajo Haurusa i widzimy, że z jajem kurczaka i skałoświerga już coś próbowaliśmy uwarzyć.
Sprzedaję lekarstwa.
Teraz to działa. Także kolejny mankament to jest taki, iż wiele osób myśli, że najlepiej jest krawcić jak najwięcej miksturek. I to jest kolejny błąd. Spróbujcie krawcić jak najdroższe mikstury.
Znajdziesz eliksiry, balsamy, okłady.
Dla tutaj przykładu posłużę się już wielokrotnie propsowanym przeze mnie w filmikach dzwonecznikiem kostuchy i solą.
który znakomicie podbija nam level. Mówiąc w skrócie, właśnie efektywne levelowanie alchemii polega na odkrywaniu jak najdroższych mikstur, a ich lista prawdopodobnie niedługo pojawi się na moim kanale. Sposób dotyczący nabijania retoryki jest znany chyba od premiery. Każdy, kto siedział chociaż trochę w handlu, wie, że najbardziej opłaca się kupować hurtowo, natomiast sprzedawać na sztuki i to samo my będziemy robić. Otóż jeżeli mamy jakichś itemków, przedmiotów w naszym ekwipunku więcej niż pięć, to automatycznie pojawia nam się przy sprzedaży opcja sprzedaży hurtowej. My tego nie chcemy i zawsze sprzedajemy pojedynczo. Nie jest to tak efektywny sposób jak pierwszy, który prezentowałem, czyli złodziejaszek, aczkolwiek jeżeli ktoś to lubi, nie widzę przeciwwskazań. Proszę bardzo. Kolejna umiejętność przemiana. Tym razem niestety też nam będzie potrzebna jakaś zaklęta zbroja ze zmniejszonym kosztem magii, w naszym przypadku przemiany, i u mnie są to pierścień, naszyjnik, zbroja oraz hełm, które łącznie dają mi bonus w postaci stu procent zmniejszenia kosztu magii przemiany. Więc co robimy? Zaopatrujemy się w czar telekinezy. Wybieramy sobie jakiś tam, dajmy na to dla ustalenia uwagi, talerz i ekspimy. Sposób ten jest strasznie prosty, ale także strasznie nudny. Dla osób, które wolą bardziej dynamiczną rozgrywkę, polecam częste używanie w walce czarów z premią do wartości pancerza, takich jak yy, na przykład dębowe ciało czy ebonowe ciało. Sposób ten ma tylko jedną wadę, ponieważ używanie tych czarów podnosi nam level tylko wtedy, kiedy w pobliżu mamy jakichś przeciwników. Iluzja to chyba jedna z najłatwiejszych umiejętności do wymaksowania. Potrzebny nam będzie tylko czar wyciszenia. Kiedy już go mamy, spamujemy na prawo i lewo, prawym lub lewym przyciskiem myszy w większości przypadków u Was, albo u mnie prawym i lewym spustem w gamepadzie. No i co zrobić, jak skończy nam się mana? Czekamy sobie godzinkę i powtarzamy czynność od początku.
Kolejna umiejętność kowalstwo. Tutaj posiadacze dodatku Hearthfire mają trochę łatwiej ze względu na możliwość krawcenia materiałów budowlanych bezpośrednio na kowadle. My jednak zajmijmy się bardziej uniwersalnym sposobem, przy pomocy którego wbijemy sobie dodatkowo przemianę, a mianowicie chodzi mi tutaj o czar transmutacji. Jak go zdobyć? Już Wam pokazuję na mapie. Otóż w-, jest takie miejsce jak obóz przy wyschniętym potoku, gdzie można się bez problemu udać już nawet w początkowych fazach rozgrywki. O co chodzi z tą transmutacją? Jest to czar, który zamienia nam rudę żelaza w rudę srebra, a następnie w rudę złota. Więc zmieńmy sobie dwie nasze rudy żelaza w dwie rudy złota. Dobra. Zmienione. Przy pomocy pieca hutniczego krawcimy jedną sztabkę złota i tak samo jak się krawci wszystko, krawcimy sobie złote elementy, pierścienie. Yy, jaki ja mam na to patent? Przeważnie krawcę rzecz najdroższą, w tym wypadku to będzie chyba złoty pierścień z diamentem. Natomiast kiedy dysponuję samymi sztabkami złota, wybieram złote pierścienie, ponieważ mam wtedy dwa razy więcej itemków do zaklinania. Jest to trochę szybszy sposób niż krawcenie samych żelaznych sztyletów. Niestety w większości dziedzin nie da się wymyśleć już nic nowego. Aby levelować zaklinanie, trzeba po prostu dużo zaklinać. Aby levelować łucznictwo, trzeba dużo używać łuków. Ja jak najbardziej Wam polecam korzystanie z kamieni przeznaczenia, w szczególności z kamienia kochanka, które daje bonus do szybkości nabijania wszystkich umiejętności. Jeżeli też zauważycie gdzieś jakąś księgę podnoszącą poziom, to zastanówcie się, czy nie warto jej zostawić na później, gdy skillowanie jest już dużo trudniejsze. Pamiętajcie też, że levelować umiejętności w Skyrim można praktycznie na każdym kroku, a to, co ja Wam zaprezentowałem tutaj w filmiku, to było zaledwie kilka przykładów. Dziękuję użytkownikowi Wampirzy Noob z forum Skyrim kropka p l za udostępnienie mi save'u z ukończonym wątkiem Mrocznego Bractwa, a Wam dziękuję za to, że wytrzymaliście ze mną tutaj do końca filmiku. Dzięki bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia. Peace!